I teraz pokrótce, naprawdę bardzo skrótowo te cele operacyjne, które będą właśnie w ramach poszczególnej tej drabinki celów realizowane. Silna pozycja na mapie inwestycyjnej miasta to oczywiście oferta inwestycyjna, warunki do inwestowania i tworzenia nowych miejsc pracy, kompleksowa promocja gospodarcza, rewitalizacja terenów poprzemysłowych i powojskowych oraz przygotowanie terenów pod rozwój działalności produkcyjno-usługowej. Jeśli chodzi o innowacyjność i klastry gospodarcze, szczególnie istotna rzecz dla przedsiębiorców. Dzisiaj mamy sytuację taką we Włocławku, że pomimo tego, że jest kilka organizacji gospodarczych, tak naprawdę żadna z tych organizacji gospodarczych nie wyróżnia się na tle pozostałych, nie wyróżnia się na tle całego miasta i ja mam takie odczucie, że przedsiębiorcy włocławscy są trochę zostawieni sami sobie. Potrzeba nam silnego klastru, silnej izby gospodarczej. I w to chcielibyśmy iść i temu chcielibyśmy oczywiście bardzo sprzyjać. Powiem też taką jedną rzecz, o której się bardzo we Włocławku mało mówi. Na tle wszystkich miast w województwie, to w naszym mieście z udziałem środków unijnych zostało stworzonych najwięcej miejsc pracy przez przedsiębiorców. Nawet Bydgoszcz czy Toruń są dużo, dużo niżej niż Włocławek. O tym nie mówimy, nie wiem dlaczego, ale jest to powód do tego, żeby się chwalić. To z środków RPO w tym rozdaniu najwięcej miejsc pracy powstało we Włocławku. To dążenie do innowacyjności to oczywiście pozyskiwanie przedsiębiorstw z branż innowacyjnych, w tym wysokich technologii. Bardzo ambitne zadanie, ale do realizacji, patrząc na nie przez pryzmat środków europejskich. Współpraca pomiędzy sektorem naukowym, biznesowym a samorządem. To jest to, co powinno także wpływać bezpośrednio na kierunki kształcenia. Tworzenie i rozwój klastrów w branżach uznanych za wiodące w mieście. Niewątpliwie taką branżą wiodącą jest oczywiście branża chemiczna i pytanie, czy nie trzeba by zainspirować tych głównych graczy w mieście do stworzenia takiego klastru. Tworzenie warunków do kształcenia, Kart Nowoczesnej Gospodarki, ośrodek politechniczny we współdziałaniu, mam nadzieję, z Państwową Wyższą Szkołą Zawodową. Uda się ten ośrodek politechniczny stworzyć. Patrzę tutaj wymownie na panią kanclerz i myślę, że to zadanie przyjmuje na siebie. Utworzenie nowoczesnej bazy kształcenia zawodowego, to jak gdyby domena samorządu miasta. Stworzenie oferty edukacyjnej spójnej z potrzebami rynku pracy, zwiększenie umiejętności praktycznych absolwentów, promowanie nauk ścisłych na wszystkich poziomach nauczania. I to nam na razie chyba wychodzi dość dobrze, mimo tego, że to nie jest jeszcze to jak gdyby sensu stricto zapisane w dokumencie strategicznym, ponieważ w tym roku udało nam się ten nabór do tych kierunków ogólnych i kierunków zawodowych wypoziomować. On jest dużo, dużo lepszy w stosunku do innych lat i równoważy się praktycznie z naborem do tych klas ogólnych. Dążenie do wzmocnienia atrakcyjności miasta jako miejsca do zamieszkania, szeroka domena działań, za które my odpowiadamy jako samorząd miasta. Cały czas musimy poprawiać układ drogowy. Jeśli chodzi o kształtowanie polityki silnej pozycji inwestycyjnej Włocławka na mapie kraju, to oczywiście poszerzanie, to już mówiłem, specjalnej strefy ekonomicznej. Przygotowujemy się obecnie do takiej operacji, aby przygotować tereny, które w wschodniej części miasta leżą, tak zwany teren inwestycyjny Papieżka. Tam jest ogromne zaplecze do tego, żeby kontynuować to działanie, które podjęte zostało przez nas w obecnej perspektywie finansowej, czyli strefa gospodarcza i objęcie tej strefy także statusem specjalnej strefy ekonomicznej. Także chcemy rozmawiać i stworzyć taką platformę dialogu Pakt na rzecz zatrudnienia. Coś na zasadzie, może upraszczam mocno, komisji trójstronnej, która gdzieś działa tam na wysokich szczeblach, ale być może trzeba tutaj na miejscu siąść z poszczególnymi aktorami życia społeczno-gospodarczego i rozmawiać na temat tych barier, które są w zatrudnianiu. I jeśli chodzi o innowacyjność, to takim głównym punktem, który chcemy wdrażać i do tego będziemy zachęcać, to klaster branży chemicznej. Bezsprzecznie, patrząc przez pryzmat tego, co we Włocławku się dzieje i przez pryzmat tych inwestycji, które są już w tej chwili realizowane w sektorze biznesowym i są planowane, niewątpliwie ta branża chemiczna będzie takim wyznacznikiem naszego miasta i chcemy, aby w ramach tej branży chemicznej powstał klaster, który będzie taką platformą współpracy i wymiany myśli, także inspiracji do tego, aby skupiać te mniejsze firmy, które w tej dziedzinie gospodarki się realizują. Jeśli chodzi o nowoczesne kadry gospodarki, tak jak już powiedziałem, patrząc pani kanclerz w oczy, ośrodek politechniczny, podjęliśmy już de facto działania w tym względzie i myślę, że tutaj przy wsparciu zewnętrznym uda się to zrealizować. Jeśli chodzi o atrakcyjny Włocławek do zamieszkania, całą listę mógłbym tutaj wymieniać rzeczy, które chcielibyśmy zrealizować w perspektywie do 2020 roku. Oczywiście pewnie to lista nie jest skończona.
To kontynuacja zmian nad Wisłą. To przede wszystkim to jest rzecz, która bezsprzecznie musi być zrealizowana, bowiem Wisła stanowi nasz ogromny potencjał, jak wiecie wszyscy, bardzo mało wykorzystywany z różnych powodów. Przedłużenie ulicy Bulwary do ulicy Barskiej w domyśle jest także kwestia budowy ścieżki rowerowej aż do stopnia wodnego, stworzenia takiego szlaku od stopnia wodnego do Słodowa, do basenu. To jest taka nasza idea, która nam przyświeca, żeby taki ciąg turystyczny zbudować. Problemy komunikacyjne, tak jak powiedziałem, mają duże, duże znaczenie dla miasta. Kwestia związana z pogarszającym się stanem wiaduktów na ulicy Kruszyńskiej. To oczywiście dworzec PKP, PKS jako centrum komunikacyjne. Wiele się zawsze o tym dworcu we Włocławku mówiło, wszyscy mieli pretensje. Ja pamiętam, pracując w Toruniu, jak pan prezydent Skrzypek dostawał baty za to, że nie zagospodarowuje dworca. Teraz my te baty dostawaliśmy, ale tak naprawdę to my jako obecni włodarze miasta niewiele w tej kwestii możemy zrobić. Tutaj wszystkie klucze są po stronie PKP. Oczywiście PKP najchętniej by ten dworzec podsunęło byle komu, ale się pozbyć problemu. Natomiast pytanie jest takie, czy Włocławek jako samorząd powinien ten problem wziąć na siebie, bo teraz utrzymanie tego obiektu w obecnym stanie technicznym to jest kilkadziesiąt tysięcy złotych miesięcznie. I pytanie, czy jest sens, abyśmy obciążali dodatkowo budżet i zabrali komukolwiek innemu pieniądze, na przykład na utrzymanie szkół, przeznaczyli na finansowanie utrzymania dworca. To nie jest nasze zadanie, ale chcemy, nie uchylamy się od tego, chcemy zrealizować projekt partnerski z samorządem województwa. Jest wstępna deklaracja, mam nadzieję, że radni wojewódzcy nam w tym względzie pomogą i dopilnują, żeby marszałek województwa tutaj zrealizował swoje obietnice. To idąc dalej, rewitalizacja zabudowy przy 3 Maja, zadanie niezwykle trudne i zadanie, które nie zrealizuje samorząd. To jest, jeżeli ktoś sobie wyobraża, że to przedsięwzięcie można zrealizować samemu, bez zaangażowania partnerów prywatnych, to oczywiście jest w dużym błędzie. To pozostanie tylko pustym hasłem, jeśli my nie zaangażujemy tych podmiotów prywatnych. Dalszy etap rewitalizacji Starego Miasta ku Wiśle, rewitalizacja Placu Wolności. Tutaj myślę, że też wracamy do tego pomysłu i chcemy zmienić tą część miasta bezsprzecznie. Powiem szczerze, ja jestem zwolennikiem, abyśmy pomnika się pozbyli, ale to może jestem jedyny na tej sali, który jest takim zwolennikiem, no ale wszystko jest kwestią dyskusji i trzeba rozmawiać na ten temat. Na pewno trzeba zejść pod ziemię, w sensie pozytywnym oczywiście, zagospodarować to, co jest pod ziemią. To jest niewykorzystany też potencjał. Termomodernizacja budynków mieszkalnych, cyfryzacja usług Urzędu Miasta. Z takich innych, ważniejszych, może istotniejszych rzeczy to oczywiście Drogi krajowe, które są istotnym elementem komunikacyjnym, decydują o naszej dostępności. Dzisiaj sytuację mamy taką, proszę zwrócić uwagę, że będziecie mieli za chwilę oddany węzeł autostradowy w okolicach Brześcia i dojazd do tego węzła będzie po krętej, dziurawej drodze poza miastem. W samym mieście to też jest wylot jednopasmowy. Chcemy dążyć do tego, żeby to był wylot dwupasmowy, już mówiąc o tym, że trzeba przebudować całą 62, która jest w granicach Włocławka, bo to praktycznie jest taka druga jedynka. I trzeba to po prostu zrobić. Chcemy też dokończyć połączenie Alei Królowej Jadwigi z ulicą Toruńską. Uważamy, że jest to jedna z najważniejszych rzeczy, którą w nowej perspektywie finansowej i tej strategii powinniśmy zrealizować dla układu komunikacyjnego i rozłożenia ruchu komunikacyjnego w mieście. Dzisiaj wszyscy, chcąc przejechać w stronę Torunia, muszą się stłoczyć na tej jedynce i to powoduje określone problemy też komunikacyjne. Tych samochodów, tak jak powiedziałem, będzie przybywać, a wszystkich problemów autostrada nam nie rozwiąże. Zalew Włocławski jako kwestie związane z kontynuacją tego, co już w tej kadencji rozpoczęliśmy, w tych dwóch kadencjach rozpoczęliśmy, dalsze zagospodarowanie zalewu połączone z realizacją koncepcji przyjętą przez Zarząd Województwa i Włocławski Program Rekreacji i Sportu, wykorzystania tych obiektów sportowych, które mamy, dobudowania czy też wyremontowania tego, co jest niezbędne w tym względzie. I teraz kilka słów na temat finansowania, bo to jest zawsze najciekawsza rzecz w tym całym procesie. Oczywiście nie ma tutaj tabeli finansowej, Państwo jej nie znajdziecie. Jest to rozmyślnie zrobione, ponieważ w tym dokumencie takiej tabeli finansowej nie musi być. Nie musi ona być po prostu zawarta. My do tego podchodzimy w sposób bardzo liberalny. Natomiast bezsprzecznie to oczywiście duży nacisk chcemy położyć na budżet europejski. Pomni własnych doświadczeń i skuteczności własnej chcemy, chcemy oprzeć realizację tej strategii głównie na środkach europejskich. I mamy do tego pełne podstawy, bo oczywiście możecie Państwo nam zarzucić, że jest to pewien no jak gdyby oczekiwanie, które niekoniecznie musi się spełnić. Ale nie po to podjęliśmy już pewne kroki i realizujemy te nasze, kroczymy po tej drodze wyznaczonej, żeby nie mieć pewności co do tego, że to finansowanie będzie zapewnione. Więc środki europejskie to jest po pierwsze, oczywiście współfinansowane środkami własnymi. Ufam, że w końcu uda się przekonać decydentów na poziomie kraju, województwa, że jednak ten model pół na pół to nie jest koniecznie model szczęśliwy.
On oczywiście ma swoje plusy, bo pozwala na realizację większej liczby przedsięwzięć, natomiast przy większym oczywiście obciążeniu finansowym. Dzisiaj jesteśmy jako samorządy, tak powiem, zaorani mocno różnymi innymi wydatkami i mam nadzieję, że to finansowanie 85 na 15 to będzie takie finansowanie modelowe. Już pamiętacie przecież, że finansowanie jedynki zaczynaliśmy od bardzo niskiego pułapu po to dzisiaj, żeby dojść do takiego momentu, że mamy problem, bo de facto mamy za dużo pieniędzy. Śmiesznie brzmi, ale no tak to nam się poukładało. Więc środki europejskie, wkład własny, różnego rodzaju dotacje i subwencje, ale także to, o czym bardzo mało się mówi, bo to się źle kojarzy, to oczywiście partnerstwo publiczno-prywatne. Dzisiaj chociażby kwestie związane z rewitalizacją, czego jestem jak gdyby takim gorącym zwolennikiem, powinny być realizowane przez układy partnerstwa publiczno-prywatnego, bowiem inaczej nie jesteśmy w stanie tego problemu rozwiązać.
Słuchałem tutaj wystąpienia pana prezydenta Kuźniewicza. Od razu mogę powiedzieć, że widzę zgodność proponowanej wizji rozwoju miasta z koncepcją rozwoju województwa i nie sądzę, żeby była ona zbyt jakimś takim zapisem wirtualnym. Wizja, często mówimy, jest to taka fotografia z przyszłości, czyli to, co myśmy chcieli widzieć, jak nasze miasto, nasza jednostka terytorialna winna wyglądać za jakiś czas. I myślę, że to się wpisuje w ogólną koncepcję rozwoju województwa. Również widzę ważną i wyraźną spójność celów strategicznych, które tutaj zostały zaprezentowane z celami strategicznymi w strategii województwa. Jeżeli ktoś ją przeglądał, to wyraźnie widzimy. Dalej kwestia związana z realizacją idei projektów kluczowych, które tutaj były zasygnalizowane. One wpisują się w pewną koncepcję, wizję rozwoju województwa, w tym również w projektowane, aczkolwiek jeszcze nie przygotowane, projektowane programy operacyjne, które mają być instrumentem realizacji strategii rozwoju województwa. I widzę również pewne echa dyskusji nad strategią rozwoju województwa, które zostały wpisane tutaj w Państwa koncepcję rozwoju, choćby cała kwestia szkolnictwa wyższego czy ośrodka politechnicznego. Pamiętacie, jak tu nawet na tej sali dyskutowaliśmy właśnie o takich zapisach. One są w jakiejś formie w strategii województwa i tutaj się pojawiają również w Państwa koncepcji rozwojowej. Czy kwestia związana z ideą rewitalizacji, która się z kolei bardzo mocno wpisuje w koncepcję polityki miejskiej, a to jest z kolei ważną osią rozwojową w ogóle Unii Europejskiej w tej perspektywie do roku 2020. No i to, że stawiacie tak mocno na ograniczanie bezrobocia, zwiększanie liczby miejsc pracy, to stało się też myślą przewodnią naszej strategii, gdzie bardzo mocno podkreślamy właśnie kwestię, myśmy to trochę inaczej określili jako wzrost zatrudnienia, ale to na jedno wychodzi z uwagi na duży wskaźnik bezrobocia w naszym województwie. No i na końcu taka kwestia bardziej bym powiedział symboliczna, ten zapis 2020+, który również towarzyszy naszej strategii. Jak Państwo pamiętacie, myśmy to nazwali Strategia Rozwoju 2020+, plan modernizacji i myślę, że tak musimy widzieć, bo perspektywa czasowa jest bardzo ograniczona. To jest tylko 7 lat i musimy pamiętać, że strategia siedmioletnia jest strategią bardzo krótkookresową, nawet nie powiedziałbym średnio okresową, dlatego musimy widzieć to wszystko znacznie dalej. Warto widzieć to tak, że obecna strategia będzie fundamentem do dalszych działań. To też wiąże się bardzo mocno ze strategią województwa, którą my przygotowujemy. No oczywiście ta strategia jest narzędziem rozwoju, to już wiemy, bo już wielokrotnie o tym wspominałem. Ona ma wpływ na rozwój gospodarczy na poziomie lokalnym i właśnie myślę, że w jakimś sensie ma wpływ na to, co Państwo u siebie przygotowujecie. Strategia województwa jest strategią modernizacyjną, o czym też już kiedyś tu chyba mówiłem w trakcie dyskusji, więc dla wielu z Państwa jest to tylko przypomnienie. To chodzi o przebudowę, przyspieszenie, modernizację, pewną zmianę profilu i sposobu działania, czy wyciągnięcie na powierzchnię tych walorów, które do tej pory może nie były tak mocno dostrzegane. Chciałbym, żeby też i w Państwa strategii takie podejście się pojawiło. Potencjały endogeniczne, które stały się podstawą naszych zapisów, są tutaj takie, jak Państwo widzicie, pewnie można by odnaleźć odniesienia do miasta i oczywiście obszary aktywności polityki rozwoju województwa. No tutaj jak sam raz jest na czoło wysuwa się ta idea obszaru metropolitalnego, o czym pan prezydent mówił, że może stanowić swoiste zagrożenie. Ja bym tego oczywiście tak nie postrzegał. Dziś metropolie są naturalnym elementem rozwoju. Bez metropolii nie ma regionu. Dzisiaj metropolie zostały w jakiś sposób dowartościowane poprzez budowanie tych instrumentów, jakimi są zintegrowane inwestycje terytorialne.